This is it! Get 'em!
Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver100 i zaczynam nasz kolejny odcinek. Zagrajmy w The Longest Journey, najdłuższa podróż. Wyłazimy stąd. Pierwsze co zrobimy, to wyjdziemy stąd. Wyjście.
Śmieci.
Teren stoczni. Pamiętacie, gdzie rozbił się ten sterowiec? Koło posterunku policji? Tam właśnie idziemy. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku było... W poprzednim? Ja się zastanawiam. Tak, w poprzednim. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy z tym kolesiem i on potrzebuje na przyrząd, narzędzie, maszynę, która daje możliwość antygrawitację. Czyli ciśniemy na Hope Street. Nie, pomyłka. Nie Hope Street. Metro West. To jest to? Tak, to jest to. Tam ciśniemy. <clears throat> Posterunek policji. Tutaj biegnij do tego policjanta. Jest, mamy. Dajmy policjantowi.
Ma pan ochotę na zimną wodę mineralną, żeby przepłukać gardło?
Chętnie, proszę pani.
I
A niech to szlag! A niech to szlag! Muszę iść do biura serwisowego, zanim przepalą mi się układy.
Tak mi przykro. Ale uwielbiam to.
Okej. No. Lusterko. No idź tam. Jak widzicie, zniszczyliśmy to urządzenie. Spróbujemy najpierw teraz. Ręką.
Moduł antygrawitacyjny jest przymocowany kilkoma wielkimi śrubami. Nie wyrwę go, bo mogłabym go uszkodzić.
Śrubokręt. Mamy moduł antygrawitacyjny. I teraz po prostu uciekamy stąd. Metro. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, czyli mamy moduł antygrawitacyjny. No. Chciałem powiedzieć, że... Jezus, właśnie, nie popatrzyłem się na zegarek, ale liczmy, że miał jakieś 4 minuty, czyli to na dziewiątce kończę. No, tak się zagalopowałem, że zapomniałem całkowicie sprawdzić, która jest godzina. Teren stoczni. Lecimy w tą samą powrotną stronę. Wszystko już to, co chcieliśmy tutaj, na tą chwilę można powiedzieć, że zakończyliśmy. Przynajmniej przy posterunku policji. Do garażu, biegnij. Okej. Schodzimy do kanałów. Moduł. I patrzcie na to.
Hej, Barnes?
Już lecę!
Czy tego potrzebowałeś?
Wow, a niech cię! To cacko jest warte wystarczająco dużo, żeby załatwić ci świetną kartę identyfikacyjną z pełnym dostępem. Z takim sprzętem to będę mógł sobie od czasu do czasu gdzieś polecieć. Świetnie!
Więc na kiedy będziesz miał dla mnie gotową kartę identyfikacyjną?
Za kilka dni.
Za kilka dni? Ja potrzebuję jej teraz.
O, nie, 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 nic z tego. To cholerstwo jest strasznie czasochłonne. Najwcześniej na jutro wieczorem. Nic nie obiecuję, ale czego się nie robi dla znajomej eks-dziewicy.
To mieszanina starego i nowego sprzętu komputerowego.
Okej, dostaliśmy informację, że mamy przyjść jutro dopiero.
Śmieci.
No więc tutaj nie mamy nic do roboty. Możemy stąd już iść. On będzie nam robić. Teraz wracamy do domu. Jak pamiętamy, musimy przyjść dopiero jutro wieczorem. Więc do tego czasu mamy jeszcze kupę, kupę, kupę. Więc chodźmy do naszego domu wynajmowanego przede wszystkim. Gdzie no, może pójdziemy spać, nie wiem, coś będziemy robić. Ale no nie mamy co na tą chwilę robić, bo już wszystko załatwiliśmy, to co mieliśmy załatwić. Śrubokręt mamy, zostawimy sobie śrubokręt. Jak widzicie, wszystko jest przydatne, wszystko, naprawdę wszystko kiedyś się przyda. Okej. Wschodnia Wenecja. Wschodnia Wenecja. Albo nie, nie, czekaj, czekaj. Stronę mostów. Czekaj, czekaj. Do pokoju.
Nie muszę ścielić łóżka. Było zbyt gorąco, żeby spać pod przykryciem.
Okej, to nie tutaj. Myślałem, przynajmniej. Zobaczmy u Charlie'ego, czy jest Charlie.
Nikogo nie ma w domu.
Okej, nie ma nikogo. Schodzimy. Chyba zapomnieliśmy o jednej małej sprawie. Tak. Zapomniałem mi się chyba. Nie wiem, czy mam iść. Ale do kawiarni? Nie. Całkowicie zapomnieliśmy o jednej sytuacji. No ja zapomniałem przynajmniej. Wy może pewnie pamiętacie i pewnie teraz klepiecie się po czole, jak ja jestem głupi. <laughs> No bywa, bywa, bywa. Okej. Chodźmy do pociągu jeszcze raz. A zaraz wam powiem, co zapomniałem całkowicie. O. Miałem przed chwilą laga. Malutki lag, ale zawsze to lag. Okej, musimy jechać do Metro West. Nie, nie Metro West. To nie było Metro West. Metro 30 to też nie, to też nie. Hope Street, ta. Katedra. Idziemy do katedry. Już nikogo nie ma.
Starając się o poparcie dla swoich poglądów, a łatwowierni Arkadiańczycy biorą to za dobrą monetę, bo awangarda zapowiada zmiany, a zmiany zawsze przyciągają ludzi.
Profesjonał. Jest.
Nie tylko ludzie. Awangarda wykorzystuje Tyrenów, żeby na siłę wprowadzić swoje zmiany. Powiadają, że Tyreni nawrócili się na ich religię, że...
Ach, tyreni! Tych bestii nie można skusić gadkami o lojalności, ale obiecując im pieniądze i władzę. Awangarda pewnie obiecała im w nagrodę północne krainy, a może nawet samą Markurię.
A odkąd sięgam pamięcią, te bestie zawsze chciały zawładnąć miastem.
Tak, to zaczyna wyglądać coraz gorzej. A co z dziewczyną?
Myślę, że ona jednak widziała światło. Nie jest świadoma nawet połowy tego, co się dzieje. Gdyby wiedziała to wszystko, pewnie by sobie z tym nie poradziła. Lepiej, że nie wie.
Nie martwi cię, że los równowagi naszych światów jest w rękach dziecka? W rękach prostej dziewczyny z prowincji?
Oczywiście. Zrobię co w mojej mocy, żeby jej pomóc. Matka też. Ale już niedługo April będzie musiała radzić sobie sama, a wtedy... Kto wie, przecież to ona jest wybranką. Nikt w to nie wątpi. Równowaga wie i równowaga czuwa. A jeśli ona wierzy w tę dziewczynę, my tym bardziej nie powinniśmy w nią wątpić.
To zabrzmiało jak wyznanie wiary.
Ależ oczywiście, ojcze, nie tylko ty zawierzyłeś wyższym mocom.
A co do mocy wyższych, muszę iść przygotować kazanie na wieczorne nabożeństwo.
O czym będziesz mówił dzisiaj?
To co zwykle. Poświęcenie, oddanie, wiara. Podstawy każdej religii. Podobno nawet awangarda zwraca uwagę na te wartości. Wymagają oddania wierze, zupełnie tak jak my.
Dobrej nocy, Raul. Niech opatrzność będzie z tobą.
Okej. April usłyszała to, co nie powinna usłyszeć. Czyli zapiszę sobie grę, żeby nie było, że się coś spierdolę przypadkiem.
To Cortez. To miejsce jest piękne, nieprawdaż? Takie spokojne i takie uduchowione.
Si, nie jestem katolikiem, ale i tak przychodzę tu, żeby medytować lub, jeśli wolisz, żeby się modlić.
Jeśli nie jesteś katolikiem, to do kogo się modlisz?
Do wszechświata, do równowagi, do kamieni w podłodze i do powietrza, które nas otacza. Do ciebie i do siebie.
Co to za religia? Buddyzm?
To życie, seniorita, po prostu życie. No więc, czego się dzisiaj dowiedziałaś?
Ach, nic takiego. Oprócz tego, że dowiedziałam się wszystkiego, co tylko dusza zapragnie o awangardzie i o Jacobie Makalenie.
Udało ci się zdobyć informację? Znalazłaś Warrena? Pomógł ci?
W końcu tak, ale niełatwo było go do tego nakłonić. Ale wiem, gdzie znaleźć Makalena i pracuję nad tym, jak się tam dostać. Jutro cały plan powinien być gotowy.
To dobra wieść. I to w samą porę. W Arkadii sprawy mają się coraz gorzej.
To znaczy?
Równowaga została zaburzona, a magia przenika do tego świata. Stark wciąż jest chroniony silnymi prądami logiki i porządku, ale Arkadia jest na krawędzi wojny i zupełnego chaosu. Jeśli szybko czegoś nie zrobimy, chaos niepodzielnie zapanuje w Arkadii, a niedługo później to samo spotka Stark.
Czy nikt nie może nam pomóc?
Pomaga każdy, który chce i może, ale ty jesteś ważniejsza od wszystkich innych. Możesz przenieść się do Arkadii, żeby zapanować nad chaosem. Przynajmniej dopóki nie odnajdziemy strażnika i nie umożliwimy mu powrotu do jego królestwa.
A co z awangardą?
Jutro pójdziemy tropem, który udało ci się odkryć. Dobrze? Jeśli odnajdziemy to, czego szukamy, jeśli mają strażnika albo wiedzą, gdzie on jest, to znajdziemy się o krok bliżej zwycięstwa. Ale wciąż musimy znaleźć wejście do jego królestwa. A bez twojej pomocy sytuacja w Arkadii na pewno się nie poprawi.
Przecież ja nic nie wiem. Co mogę zrobić?
Pomożesz już przez samą swoją obecność w Arkadii. Jesteś silna równowagą. Twoja moc przepływa do tych, którzy się z tobą stykają i pomaga im przeciwstawić się chaosowi. Cokolwiek robisz, zawsze pomagasz.
Ciągle czuję się taka bezsilna. Nie rozumiem nawet połowy z tego, co do mnie mówisz, a co do drugiej połowy, to nie mogę powstrzymać się od sceptycyzmu.
To dobrze. Nie ufaj wszystkim i wszystkiemu. Jeśli w coś nie wierzysz, sprzeciwiaj się. Jeśli znajdujesz prawdę, akceptuj ją i ciesz się dobrem, które jest na świecie.
Zrobię co w mojej mocy. Co robimy?
Jutro odszukamy MacAllena. Wypytamy go, co wie i wykorzystamy jego wiedzę. Następnego dnia przeniesiesz się z powrotem do Arkadii. Mamy najwyżej tydzień czasu, ale to powinno wystarczyć. A dziś odpręż się. Spotkaj z przyjaciółmi.
Wątpię, żebym mogła się po tym wszystkim odprężyć.
Tak, za swoją wiedzę płacimy wysoką cenę. Ale spróbuj się zrelaksować, bo jutro zacznie się ciężka praca. Do zobaczenia.
Czekaj, czekaj, gdzie mam cię potem szukać?
Spotkamy się tutaj, dobrze? Niestety nie mogę wrócić do Wenecji. Nie teraz. Szukają mnie pewni ludzie.
Awangarda?
Tak. Wiedzą, kim jestem. Nie spoczną, dopóki mnie nie znajdą, więc musimy się śpieszyć, żeby ich zniszczyć. Zatem do jutra.
Do jutra. Śpij dobrze i uważaj na siebie.
Dziękuję, seniorita. Ty też bądź ostrożna.
Co wam tutaj zawiało? Mi tutaj za... Sekundę.
To konfesjonały. Ostatni raz byłam u spowiedzi ładnych parę lat temu, ale... Nie, nie jestem teraz w nastroju do odmawiania różańca. A z moim zbiorem <clears throat> ułomności pewnie odmawiałabym go bardzo, bardzo długo.
Okej, wyjdźmy stąd. April. Budynek 8-6. Możemy stąd zmywać się już do domu.
Ale odleciała?
I wiecie co wam powiem? Chyba odcinek się trochę przedłuży. No cóż, chcę przynajmniej być w pewnym sensie już w mieście, w miejscu, gdzie prawie przy domku, przy domie, stanę sobie i tam zakończę odcinek. Skaterzy. Okej.
Rany, co oni robią? Nie wiedzą, że w Newport jazda na deskorolce jest zabroniona?
Do domu pójdziemy. Okej. Ja chyba tutaj zakończę odcinek. <laughs> Tak, bo ja wiem, co się później stanie. Wolę przerwać teraz i mieć już to za sobą, niż później, żeby, wiecie, odcinek nie stał się zbyt długi, czyli pewnie jakbym wlazł do mieszkania, no to pewnie bym może doszło do 40 czy do godziny, a takie filmiki, z tego co zauważyłem, nie lubicie, więc wolę, żeby były te krótsze. Więc ja tutaj zakończę, więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a na pewno takie będą. Hej!